Siema, niedziela niedzielą, ale to nie o to tutaj chodzi. Dziś mamy 32. finał Orkiestry Świątecznej Pomocy i nie byłoby normalnie, gdyby ktoś czegoś w ten dzień nie odwalił. Kto oglądał wiadomości, ten już pewnie wie o całej akcji. Jakiś starszy pan na krakowskim rynku przekazał 100 tysięcy PLN-ów na WOŚP. Kto tego pana jeszcze nie obserwuje i nie zna, niech ogląda do końca. Pozwolę się przyczynić do tego, aby poznała go jeszcze większa liczba osób. Kamil Budda, znajdziecie go na YouTube pod nazwą podaną w opisie filmiku.
Ale taka wiadomość z ostatniej chwili. W Krakowie była puszka, w której było jednorazowo 100 tysięcy złotych. Jednorazowo ktoś 100 tysięcy złotych do tej puszki wrzucił. Dziękuję bardzo.
Na fakty zaprasza Piotr Kraśko.
Dobry wieczór, ale właściwie to jest dobry, bardzo głośny wieczór.
Dużo więcej dostały wolontariuszki z Krakowa.
100 300.
Dopiero zaczynały zbierać, gdy do jednej podszedł mężczyzna z teczką.
Zobaczyłam starszego pana, bardzo eleganckiego.
Przez 3 lata usiłował po prostu to zrobić, że zbierał kwotę, no i że teraz się udało.
Kto zna historię Kamila, ten wie, że nie miał w życiu łatwo. Zaczynał od zera, a wszystkie jego akcje zaskakują za każdym razem. Na sam koniec pozwolę sobie dopowiedzieć, że mam wielki respekt dla tego pana, bo pomimo tego, że jest młody, potrafi się dzielić tym, co ma, a przy okazji dobrze bawić. Dużo by tu mówić, ale wejdźcie na jego konto i zobaczcie sami, o co kaman. Aby wesprzeć go w tym, co robi, puszczam ten filmik oraz zamierzam go wypromować, aby zdobył większą liczbę oglądalności. Wy możecie mi w tym pomóc. Niech świat się dowie, kim jest Kamil Budda.
Witam was wszystkich. Jestem Kamil Senior Labuda i dzisiaj jest finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. No i tak się składa, wszyscy tutaj zebrani, że w tej walizeczce udało mi się odłożyć troszeczkę z emeryturki. Życzę wam wszystkim miłego dzionka. Mam taką delikatną sprawę, dlatego chciałem troszeczkę bardziej na boku. Przygotowywałem się do tego przez kilka lat. Chciałbym pani do puszki przekazać większą kwotę. Dobrze? Tylko musimy to upchnąć z tej puszki.
O Jezus Maria.
To jak my to zrobimy?
Musimy to zmieścić do tej puszki, a później zanieść do sztabu.
To chodźmy pod dach. Pomogę panu laskę podnieść.
3 lata chodziłem i próbowałem, ale chciałem zawsze tą kwotę już pełną wrzucić.
Jezu, dziękujemy
A to może już być mój ostatni wośp, więc żartuję. <laughs> Przepraszam.
No i tak pchamy i pchamy,
a właściwie to pchamy i pchamy.
Wrzucamy i wrzucamy.
Wrzucamy i wrzucamy.
<laughs> Puszki brakło, następna za to się pojawiła. Zresztą, no co wam będę opowiadał? Widzicie, co się dzieje.
Dla pieniędzy.
A ty też zbierasz? Nie.
Nie, ja nie zbieram.
Nie nagrywaj,
Nie, prosimy nie o
Nie.
Szkoda.
nienagrywanie, bo
To wszystko na WOŚP?
Na WOŚP, no.
Może pomogę?
Nie. Pan prosił, żeby nie pomagać. Dziwne czasy, więc zostawmy to tak, jak pan chciał.
Niech wrzucają. Nie róbmy tłumu.
możemy wiedzieć, ile tutaj jest?
100 tysięcy.
O Matko Boska.
Dlatego mówiłem, że okrągła kwota.
W zeszłym roku jedno z małżeństw dostało 50 tysięcy od jakiegoś youtubera.
Pinka jest cała wypchana i nie wiem, czy się nam to wszystko zmieści do jednej puszki.
50 tysięcy naraz też?
Tak.
No to przebiliśmy go.
Przebiliśmy dwukrotnie.
I cóż, mordeczki, nawet wrócił mi głos i zobaczcie, pełna mobilność stawów. Hop, hop. Jestem już dziadkiem, pierwsza klasa, szóstka z WF-u. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, wszystkich, którzy to oglądają i pomagajcie, bo naprawdę fajnie jest pomagać. Nieważne, czy za 2 ziko, za 5, czy za 100 tysięcy, tak jak my.
W tym roku. Także przebieram z powrotem, żeby mnie nie zdemaskowali, zanim film wyjdzie. No i nara.
Smutna jest informacja, która ukazuje się na koniec jego filmu, ale to pokazuje, że będąc znaną osobą w Polsce, youtuberem nie jest tak naprawdę być łatwo.